Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w nowym roku. Oj, patrzcie, mój stojak postanowił, że jednak będzie po swojemu działał. Coś mi się stało z tą klamerką, nie mogę go dokręcić, wiecie? O, cicho, może teraz będzie lepiej. Dobra, trochę zjechał, ale to nic, i tak widać. Słuchajcie, małe problemy techniczne już za nami. Bardzo się cieszę, że mogłam w końcu nagrać ten film. Długo się do tego zbierałam, ciągle coś mi po prostu przeszkadzało i nie mogłam tego zrobić, ale już jestem. Mam nadzieję, że jeszcze mnie trochę pamiętacie i że chociaż trochę tęskniliście za mną, tak jak ja za wami. Powiem Wam, że taki okres właśnie przedświąteczny, świąteczny był bardzo taki intensywny, w zasadzie ten przedświąteczny, bo w święta nie robiłam kompletnie nic oprócz leżenia, jedzenia <laughs> i oglądania, słuchajcie, seriali. Bardzo mocno odpoczęłam przed, myślę, dość trudnym rokiem dla mnie, wiecie, muszę się z powrotem przestawić na pracę poza domem. Jestem już po paru dniach w pracy, także spoko, wszystko sobie przypomniałam. Bardzo się bałam, że właśnie nie będę wielu rzeczy pamiętać, ale to jest jednak jak jazda na rowerze, tego się nie zapomina. No i co? Nie robiłam nic w zasadzie przez te 2 tygodnie, bo 2 tygodnie mnie tu nie było, jeśli chodzi o moje wyzwania, segregatory i całą resztę, całą metodę kopertową. Jedyne co, to oczywiście podbierałam kaskę z koperty na święta. I powiem Wam, że jestem w miarę zadowolona, bo nie wydaliśmy wszystkiego, jeszcze trochę zostało na przyszły rok, także bardzo się cieszę. I właśnie od tego chciałabym zacząć, żeby... Ojej, sorki za hałasy. Żeby przejrzeć ten segregator świąteczny. Jeszcze tylko zerknę, jak to widać. Aha, teraz muszę tutaj, dobrze. Powiem Wam tak, skończyłam kalendarz adwentowy na 20. Ja już nie będę tego uzupełniać, bo to jest kompletnie bez sensu. Ten kalendarz na razie sobie schowam, bo być może jeszcze w przyszłym roku się przyda. Mam tutaj taką tą moją kosmetyczkę. Wyjęłam jednak tamte wyzwania i tutaj sobie wrzucam wszystkie takie, co robiłam albo mam zamiar kiedyś zrobić. I te pieniądze oczywiście pójdą na święta w przyszłym roku. Ten kalendarz zostawię. Będę go uzupełniać jeszcze w tym roku, bo aż 4 pola mi zostały, tak samo jak w tamtym, ale to są dość duże kwoty, więc jakbym miała naraz to uzupełnić, to stówka pęknie, a tak nie chciałabym na hura tych pieniędzy wkładać, więc sobie w tym roku do końca świąt, może nawet wcześniej go uzupełnię i wtedy może zacznę go od nowa. Świąteczny to czy tamto też będę uzupełniała jeszcze na przyszłe święta, tak samo tą kolorowankę.
Te mini wyzwanka też chciałam sobie wyjąć. Tutaj jest też dość spora kasa. W tą grę będę grała nadal. To również sobie będę uzupełniać. Na prezenty też będę zbierać. I tutaj dorzuciłam jeszcze dwie zdrapki z reniferem i z dziadkiem do orzechów, które były u mnie w kalendarzu adwentowym. I na Mikołajki też będę nadal zbierać. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te sprawy świąteczne, które mamy już za sobą. Także myślę, że nie wiem, może coś tu jeszcze dołożę, chociaż nie wiem, myślę, że te wyzwania to i tak jest dość dużo, aby na te przyszłe święta tą kaskę uzbierać i jakby się udało trochę więcej, też by było fajnie, bo mogłabym kupić z tej kasy prezenty, bo w tym roku kupowałam tylko jedzonko. Także zobaczymy. Ten segregator na pewno zostaje ze mną w tym roku właśnie w takiej formie. Segregator z kosztami zmiennymi został całkowicie ogołocony. Zostało mi trochę pieniędzy, ale to jest w zasadzie z tych zmiennych zostało mi niewiele, ale dostaliśmy jeszcze stówkę od Tomka babci na święta, więc ona też tutaj jest i jeszcze jakieś tam dobre <laughs> drobne w międzyczasie wrzucałam do mojej puszki, tej tutaj setki, więc też je wyjęłam i tutaj wrzuciłam, w sensie papierów, a reszta została w środku. Także tutaj nie mamy nic, tu jestem gotowa już uzupełniać na styczeń, ale to w innym filmie. I co? To by było na tyle, jeśli chodzi o te takie, wiecie, wyzwanka zeszłoroczne. Nie robiłam jeszcze żadnego podsumowania i w zasadzie takiego stricte podsumowania finansowego nawet nie mam zamiaru robić, bo to absolutnie nie ma sensu u mnie. Ale czekajcie, tutaj jest tyle do zrobienia jeszcze. Może ja to zostawię. Zostawię, nie będę tego wyciągać. Wyciągnę tylko to, co było w tym kalendarzu od Choinka i od Mimi. Może sobie na przód tu wrzucę, żeby o nich nie zapominać. Okej. No dobra. Jeśli chodzi o te pieniądze, które zostały tutaj, to będziemy sobie dzisiaj grać w gry budżetowe. W moim budżecie gry są nieodłączną częścią. W zasadzie sprawiają mi one bardzo dużo radości, więc na pewno będę je kontynuować. I zobaczymy, ile uda mi się uzbierać w tych grach. Jeżeli w którejś kopercie będzie już dość dużo kasy, to po prostu będę, o tu na przykład będzie, widzę już sporo, będę ją wyciągać i przekładać do funduszy celowych. No i tak po prostu w kółko będzie to u mnie wyglądało. Zresztą tak samo jak w poprzednim roku, nic tutaj się nie będzie zmieniało. Dobrze, jeszcze zobaczę, ile udało mi się tylko zaoszczędzić kaski w tym kalendarzu od Hulinka i Mimi. To sobie włożę potem tu. Zobaczmy. 50, 90, 104 zł. To wiecie co, zrobimy tak. Te 4 ja sobie odłożę, bo ja nie wkładam monet. Tutaj mamy 10 i to jest taka ładniejsza, to zostawię. 120, więc mamy tutaj łącznie stóweczkę. I ta stówka poleci już do funduszu na Boże Narodzenie w przyszłym roku. O, tu już jest 350 zł. Tyle mi zostało. Wrzucamy i sobie zapiszemy. Dzisiaj jest 4 stycznia. Mój tatuś ma dzisiaj urodziny. Właśnie jedziemy niebawem. 450. Jak światło? Spoko, spoko, bo mam z boku okno, ale jest dość ciemno już, bo słońce przestało świecić. No i słuchajcie, takim sposobem mamy tu 450 zł. Wspaniale. Ok. Czyli jedno z głowy. Dzisiaj mam w planach nagrać dość dużo filmów, żeby troszeczkę nadrobić. W ogóle mam takie postanowienie noworoczne, taki filmik też nagram o różnych finansowych postanowieniach i nie tylko finansowych, żeby wrzucać przynajmniej 2 filmiki tygodniowo na YouTubeka. Pozostałe social media chyba już nie będę prowadzić tak regularnie, chociaż zobaczę, może jak znajdę czas, to będę jakieś tam krótkie rolki nagrywać. No, także zobaczymy, jak mi się to uda, jak mi praca pozwoli. Dobrze, zaczniemy. Tylko chciałabym kostkę. A jeszcze Wam coś tylko pokażę. Słuchajcie, kupiłam sobie taki zestaw kości, bo zależało mi na jednej kostce. Na takiej kostce do 30. Chciałam podnieść trochę poprzeczkę i słuchajcie, patrzcie, co było jeszcze w tym zestawie.
W zasadzie pokażę Wam wszystko, co tu jest, bo jest tego full. Patrzcie, jaka wielka kostka. Do 100, do 60, jest 30, jest 24, więc też fajnie, bo to może się przydać na przykład do kalendarza adwentowego. No i jest dużo takich śmiesznych kostek. Tutaj mamy 1, 2 i 3 tylko. Tutaj w ogóle jest jakaś taka dziwna 5, 3, od 1 do 5. Dziwny kształt ma. Tu mamy od 1 do 4. No to taką podobną mam, tylko przezroczystą. 20 jest, 12. A to? To jest 16, słuchajcie. Ale jaja. Także chciałam tak naprawdę kupić tylko tą jedną kostkę 30, ale kosztowała tyle samo, co cały ten zestaw na innej aukcji znalazłam, więc myślę, że spoko, może się kiedyś przydadzą. Znaczy na pewno się przydadzą, ale nie wiem, czy wszystkie. O. A może już sobie wezmę jedną z tych kostek i tutaj będziemy się nią bawić. Żeby sypać, żeby ją znaleźć. Oczywiście będzie na samym końcu, no ba, wiadomka. No, jestem oczywiście już trochę przeziębiona, ale wiedziałam, że tak będzie, bo teraz pracujemy w aptece bez szyb, jak już ten COVID minął. Już tam na mnie napluli, wiecie, pacjenci chorzy. A powiem Wam, że byłam w pracy pierwszego już i było tyle chorych osób, że masakra, a ile chorych dzieci, teraz jakieś wirusówki panują, jest masakra. Także i mnie dopadło, ale się nie poddaję, słuchajcie, nafaszerowałam się lekami i będzie git. Dobra, to jedziemy kobieca matematyka i mamy 6. Czy ja dam radę to wyciągać? No może tak zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dodatkowy rzut kostką. Też 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu mamy co? Zapomniałaś swojej karty lojalnościowej na zakupach. Cofasz się 3 pola. Raz, dwa, trzy. I mamy kieckę. Kiecka. Zwróciłaś sukienkę, jednak nie jest tą wymarzoną. Oszczędzasz 27. No dobra. Zapiszemy sobie. Ostatnio grałam miesiąc temu. I tu mamy 160 razem. Patrzcie, patrzcie, jak ładnie, równiutko. To zrobimy tak. Oddam trójeczkę i wezmę 30.
Wspaniale. Mam nadzieję, że Wasz początek roku już jest obfity w oszczędności. A czy ja mam karty? Chyba tu są karty, nie? Tak. Tu mamy wszystkie możliwe karty. Ok. Tasujemy, tasujemy. I mamy żyrawkę i tigera. 5. Maksymalna długość życia 15 lat, a żyrafa 28, czyli oszczędzam 15 zł. Dobra. Weźmiemy sobie statusik. I mamy 90. Dobra, to też wyjmę piątala i wrzucę 20. O, jeszcze statusik. Boże, tak dawno nie grałam. Ok, kostka w kostce. Tutaj też losujemy kartę. Uwaga. Mamy tak, rzuć jedną kostką, dodaj do siebie wrzucone liczby oczek i odłóż tę kwotę. 5 i 4 to 9. Tu było 5 czy 6? 6. To było 5, dobra. Czyli 104 razem. I mamy 9. Ok. Kolejna gra, bez ryzyka nie ma zabawy. Poproszę kosteczki. Bez tej. Muszę ją w ogóle gdzieś odłożyć indziej. Pojadzi. Tu mamy 1. Wtedy tu mamy 7.
4. Już trzeci raz czwórka. Teraz mamy tu 0, czyli 10, czy 0? Jak ja robiłam? Jeszcze nie robiłam. A, robiłam 10. A nie, bo to jest inna kostka. To zrobimy 0. Będziemy dłużej grać. 9 i 5. Nie? Czyli mamy 12. Tak? Dobrze? 8, 4, 12 plus 9 jest 21, 26 złotych. 26. Muszę się zastanowić, na co tą kasę z tej gry przeznaczyć. Jeszcze się nie zastanawiałam. Bo tu się dość sporo uzbiera na pewno. Dobra. Papier, kamień, nożyce. Nożyce i nożyce. To nie, to jest remis. Papier, nożyce, ja przegrywam, czyli piąteczka. Parę razy sobie pojedziemy. Tu nie, to remis. Papier, kartka, ja wygrywam. Papier, kartka, co ja <laughs> mówię? Papier, kamień. Wygrywam. I ostatni. Boże, nożyczki, papier wygrywam, czyli 9. No dobra, to jeszcze raz. Papier, nożyczki, przegrywam 11. Tu piszę, piszę. Czwarty, 0, pierwszy plus 11, 69 ziko. Tutaj też pomalutku się zbiera ładnie. Halloween. To na pewno będzie kaska na Halloween. 4. Gdzie mamy? Tu mamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cukieras. Cukierek albo psikus. Zrób sąsiadowi żart. Udekoruj jego ogród papierem toaletowym. Odłóż 10 zł do koperty. Okej. No, fajnie się będzie zbierało. Patrzcie, już ponad stówa. A wystarczy w zasadzie, patrzcie, raz w miesiącu.
Tak naprawdę gram. 8, 9, 10, 11, 12 i pierwszego. Dobrze. Zobaczę, może wyczyszczę te wszystkie koperty tak naprawdę do zera i zacznę ten rok od nowa, bo to są jeszcze w zasadzie ze starego roku pieniądze. Może tak będzie fajnie. Dobra, Awaria, gra od Kasi z budżetowni, jedna z moich ulubionych. Szósteczka. Misiu, chodź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. 20 złotych. Dzisiaj bez żadnego polecenia. Lecą dwie dychy. Czwarty plus 20. Pięknie, słuchajcie, 130 zł to poleci do funduszu awaryjnego. W ogóle super są zrobione te gry od Kasi. Mega, mega takie się wydają trwałe. I kolejna gra też od Kasi. Ninja. Gdzie ja jestem? Tu. A skąd ja jechałam? Stąd? Dobra, 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj. Notatniczek. Na zakupach działasz z listą. Do kasy zabierasz wyłącznie potrzebne produkty, co przynosi wielkie oszczędności. Dziś 25 zł. Super. Oczywiście, że działam z listą zawsze. Trochę ciasno w tym segregatorze z grami. A ja chcę jeszcze przejrzeć to, co mam w szafce. 90 to będzie. I sobie trochę pozmieniać. Kurczę, nie wiem, czy znowu nie wrócę do dwóch segregatorów z grami, ale czy to nie będzie za wiele? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, statusik jeszcze. Chciałabym też przesadzić, bo mam przygotowane tyle fajnych rzeczy na ten rok. Na pewno nie dam rady wszystkich robić równocześnie, ale jestem dobrej myśli. 3. Raz, dwa, trzy. Czas kupić choinkę. A nie jest to tania rzecz. Odłóż 50 zł. Wiecie co, nie chciałabym, bo mam za mało. Myślę, że troszkę oszukam i rzucę jeszcze raz. 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. List do świętego Mikołaja napisany, ale sam się nie wyśle. Odłóż 5 zł na znaczek. To już lepiej, wiecie?
Muszę trochę oszukać dzisiaj. 4, 0, 1 plus 5, 92. Widzę, że już mi się wypada tutaj. Dobra, to zrobimy wtedy już tak. I mamy grę 100 lat. Tutaj oczywiście fundusz urodzinowy będzie doładowany. 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kielonki. Bliscy chcą wznieść toast za Twoje szczęście i zdrowie. Zaserwuj im najlepszego szampana. Odkładasz 40. No nie, nie odłożę 40. Też trochę oszukam. 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odłóż podwójną liczbę wrzuconych oczek, czyli 12. Już to brzmi o wiele racjonalniej. Patrzcie, 166 już mamy. Już też będę mogła to przełożyć sobie. Dobra, mam tu ostatnie dwie złotówki. Będę później kombinować. Albo nie, zrobimy tak. O, piąteczka i piąteczka. Dobra, weź pigułkę, to fundusz zdrowotny, 6. No, ale mam dzisiaj tych szóstek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Stetoskop. Nagła wizyta u lekarza rodzinnego, odkładasz 10 ziko. Super. I też ładnie się zbiera. Słuchajcie, udało się. Tada! Takim sposobem jestem. Wszystkie gry mam zrobione, ale fajnie. Teraz nie zamknę. Zamknę. No dobra. I wiecie, co zrobimy jeszcze? Ja mam tu już przygotowany taki segregator, chociaż on jest tylko na chwilę, bo będzie docelowo inny, ale czekam na paczunię. Pod wyzwanka tegoroczne. Kupiłam sobie takie piękne koperty. Jest jedno wyzwanie, które ja bym chciała skończyć. A gdzie jest to wyzwanie? Muszę poszukać, poczekajcie. Bo chyba je gdzieś zgubiłam. No gdzie? Oh no. Na pewno? Gdzie go tu nie ma? Aha, jest. Tutaj tak naprawdę jest 41 zł.
Muszę tą złotówkę tu dodać, bo jeszcze jej nie dodałam. Ja będę chciała chyba je skończyć, bo tu jest stówa. I tą stówkę włożyć w jakiś fundusz celowy, dlatego że jak zobaczycie też na filmie z planowania stycznia, nie mam za bardzo kasy w tym miesiącu na fundusze celowe, no bo pracowałam bardzo krótko w grudniu i nie mam zbyt dużej pensji, że tak powiem, sobie wypłaconej. No a tutaj za pracę dostanę dopiero w lutym i to 10, także w tym miesiącu troszeczkę będzie pas, ale to co jest w segregatorach po prostu porozkładam z gier w celówki. To wychodzi na to, że muszę tu dołożyć 59 zł. A ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No akurat to zrobimy tak. I to wyzwanie sobie skończymy. I powiem Wam, że w grudniu teoretycznie nie skończyłam do końca tam żadnego wyzwania. Nie skończyłam do końca, jak to brzmi, nie? Oprócz wyzwania afirmacyjnego od Stokrotnika, bo nie będę go już dalej kontynuować. Tam było 230 zł, więc tą kaskę mam odłożoną. Więc to jest jedyne grudniowe skończone <laughs> wyzwanie, też trochę, wiecie, po patencie, nie? Ale to nic, ja sobie zaraz zobaczę, gdzie ja mogę te pieniądze ulokować. Tu nie. Na urodziny mamy. Ja bym chciała chyba je wrzucić do... Muszę zobaczyć, ile mam. O, 18 dla mojego chrześniaka. Tysiaka. A ile mam na aparat Zosi? 800. Bo w tym roku chcemy właśnie jej ten aparat już zrobić, więc ja tą stówkę po prostu tutaj wrzucę. Ale sobie ją zamienię. Mam tu taki worek. O, i wrzucę całą stóweczkę. I będzie subcio, nie? Czwarty, zero, pierwszy. 100 i będzie 400. Fajnie, bo no, tak jak mówię, nie będę w stanie dokładać w tym miesiącu za dużo w te fundusze, tylko to w zasadzie co mi zostanie z życia, z pieniędzy na życie. No dobra, to jeśli chodzi, słuchajcie, o wyzwania, To mamy już ten rok całkowicie zakończony, ten zeszły rok. To sobie potem wyczyszczę, na razie schowam tutaj. No i co Wam powiem? Będę właśnie się zastanawiała, jak te moje segregatory będą wyglądały, bo jeszcze do końca nic nie wiem. Na pewno zostanie gra to czy tamto. Właśnie miałam policzyć, nie policzyłam. To na następny filmik policzę, sobie tutaj wrzucę. Mam już przygotowane wyzwania, z których chciałabym właśnie powybierać różne rzeczy. Przygotowałam taką fajną serię, no fajną, no mi się podoba. Tutaj inspirowaną takimi motywami japońskimi. W zasadzie zrobiłam kilka wyzwań po trzy opcje, trzy warianty. Jest rzut kostką, jest wybór własnej kwoty i narzucona kwota. No i tu mamy różne właśnie takie, wiecie, japońskie rzeczy. Te wyzwania są ogólnie do pobrania na mojej karcie społeczności, ale tylko dla osób wspierających mój kanał. Także jeśli macie ochotę, to zapraszam do wspierania. To nie kosztuje dużo, a wiecie, dla mnie jednak jest to znaczące. No i podrzucam różne fajne rzeczy również tam. Macie w opisie kanału link na pewno do wspierania. No, także będę się zastanawiać, bo chcę zrobić jeden segregator z wyzwaniami takimi typowo rocznymi, czyli tak jak miałam do tej pory. I na pewno jakieś mini wyzwanka do tego, którymi będę potem te wyzwania uzupełniać, albo już typowo fundusze. Dobra, robi się ciemno, także ja tutaj chyba zmienię sobie trochę oświetlenia i zabiorę się za kolejne rzeczy, bo mam naprawdę dużo do nadrobienia. A Wam, słuchajcie, życzę już miłego weekendu, miłego popołudnia. Odpoczywajcie, relaksujcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Buziaki!